Cześć widzowie, oglądacie kanał Cyna i Ołów, ja jestem Michał, a to jest, no właśnie, dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć, czy ta amunicja dwadzieścia dwa L R, czyli amunicja bocznego zapłonu polskiej produkcji pochodząca z zakładów Nitron w Krupskim Młynie, mająca już około pięćdziesiąt lat, bo tu zależnie od paczki one mają produkcja od siedemdziesiątego trzeciego do siedemdziesiątego siódmego roku. No i pytanie jest, czy to jest relikt i przedmiot czysto historyczny, kolekcjonerski, czy też może jest to amunicja, która ma jakąkolwiek wartość użytkową, nie chcę mówić bojową, bo w przypadku dwudziestki dwójki to jest w ogóle nieporozumienie, natomiast czy to jest, czy to działa? Krótki rys historyczny: zakłady Nitron w Krupskim Młynie. Jest to zakład istniejący do dzisiaj pod postacią grupy Nitron E R G, czyli takiego kombinatu, które powstało z połączenia zakładów w Bieruniu i zakładów w Krupskim Młynie, które zajmowały się z grubsza tym samym. W połowie lat dwutysięcznych tam uwalono z tych zakładów wszelką jakąś produkcję typu jakieś tam płyty z tworzyw, plastiki, jakieś takie historie i skoncentrowano je na materiałach wybuchowych, ale niestety w dzisiejszych czasach zakłady te nie produkują żadnej amunicji, ani takiej, ani żadnej innej. Ta amunicja pochodzi ze starych zbiorów. Jakbyście pytali, skąd taką amunicję można wziąć, otóż pewna, czy też być może dosyć spora ilość tej amunicji gdzieś tam cały czas występuje, czasami u Leśnego, czasami jeszcze w jakichś innych sklepach w Krakowie gdzieś tam znalazłem, była oferta, czasami na Netganie, czy tam innym Armii Bazarze, a czasami z kolegą na strzelnicy mającego analogiczne pozwolenie i kaliber można się wymienić. Więc czasami taka amunicja gdzieś tam występuje, bo ona była produkowana w dużych ilościach. Ja pamiętam, będąc uczniem szkoły pod tytułem Technikum Warszawskie, dokładnie z takiej amunicji odbywaliśmy obowiązkowe strzelania w ramach przysposobienia obronnego. Nie wiem, czy dzisiaj młodzież w szkole w ramach jakiegokolwiek przedmiotu strzela z czegoś. Jeżeli nie strzela, to szkoda. No ja moją młodzież oczywiście wdrażam w, w to piękne hobby i sport. Co prawda tutaj młodzież wystąpiła w, w roli szerpy, niosąc sprzęt na strzelnicę, ale dzięki temu ja mogłem zabrać trochę więcej sprzętu, bo między innymi zabrałem ze sobą Labradar. Pomierzyliśmy sobie tą amunicję. Nie było to takie łatwe, ale o tym, o tym zaraz powiem. Co to jest w dużym skrócie? To jest zwykła, klasyczna amunicja bocznego zapłonu, czyli mosiężna łuska. Trochę prochu. Ile tego prochu jest? Otóż jest około półtora graina tego prochu, więc nie za dużo. Amunicja z natury ma być amunicją poddźwiękową. To nie jest żaden high velocity, high performance, ani nic takiego.
To ma być zwykła, poddźwiękowa, klasyczna dwudziestka dwójka. Ten proch w środku, jak już przy nim jesteśmy, on ma postać y, takich wałeczków. One są co prawda niezbyt regularne, one są takie, y, powiedzmy sobie, y, nierównomierne, takie widać, że są w jakiejś takiej, no powiedziałbym, nieskomplikowanej technologii, jak popatrzymy sobie na dzisiaj sprzedawane prochy y, produkowane. No ale jakoś tam tą amunicję napędzają. Zanim powiem, jak napędzają, to możemy sobie spróbować zobaczyć, jak taki proch się pali. E, Mogę powiedzieć od razu, że na strzelnicy ona nie powodowała żadnych y, nieprzyjemnych objawów y, związanych y, z jej, z jej zapachem, czy, y, czy, czy z jakimś y, kwaśnym odorem, takim, które niekiedy prochy powodują. Y, Zobaczmy sobie, jak to płonie. Ładny, jasny, szybki płomień. Tak jak widzieliście, ta zawartość spaliła się w dosyć ekspresowym tempie. Przyjemny zapach, absolutnie nic tutaj zapachowo tej amunicji nie dolega. Fajny, nitrowy, taki typowy prochowy zapach, jak pamiętam jeszcze jako dziecko ze strzelnic, także tutaj żadnych nieprzyjemnych niespodzianek nie ma. No pociski jak pociski, zwykły ołów, który, no trzeba powiedzieć, że w amunicji, która przeleżała prawie pięćdziesiąt lat, ma się nieźle, to znaczy on w tych egzemplarzach, które ja mam tutaj, te pięć pudełek, nie jest zbytnio utleniony, natomiast należy zauważyć dwie rzeczy. Po pierwsze, pociski same, one były kiedyś posmarowane jakimś rodzajem jakiegoś wosku, czy, czy innej gęstej frakcji, nazwijmy to ropopochodnej. Ten materiał w większości stwardniał, on spolimeryzował, także tutaj one praktycznie w ogóle nie są lepkie, a na niektórych z nich po prostu jest taki niemalże krystaliczny, taki, taki, taki przypominający jakiś tworzywo plastik nalot. I to powoduje, że niestety te naboje w połączeniu również z nieco większą, jak się wydaje, średnicą łuski niż dzisiejsza amunicja dwadzieścia dwa L R, powoduje, że na przykład w tym karabinku Anschütz, z którego strzelałem tą amunicję, jest to, no po prostu dosyć ciężko się ją ładuje. Trzeba ją mocno zamkiem dobić. Dlaczego wybrałem akurat tą broń do testowania tej amunicji? Otóż jak się poczyta w internecie, to jest dosyć sporo raportów, że są odrywane denka, że są, że łuski pękają, że niektóre strzelają normalnie, inne strzelają bardzo głośno, co niestety oznacza, że prawdopodobnie testujący taką amunicję no miał do czynienia z partią, która była no po prostu nieprawidłowo przechowywana. Tak, tak to zazwyczaj się objawia.
Radar nie chce się zbudzić nawet.
I dlatego wybrałem, ze względu na takie ryzyko, wybrałem broń z ryglowanym w pełni zamkiem, czyli komora ryglowa po strzale, przed strzałem jest w pełni zaryglowana i tutaj nie ma niebezpieczeństwa, że coś nam w jakimś kierunku odleci z prędkością większą niż planowaliśmy, jak to na przykład bywa w, w pistoletach o systemie opartym o swobodny odrzut zamka.
Prawdopodobnie bardzo powoli latają. Widziałeś takie czarne coś tunele. Dobra, spróbujemy strzelić dziesięć do tarczy.
Dlatego właśnie z tego karabinka tą amunicję testowałem. Strzeliliśmy jej sumarycznie półtora pudełka. Dlaczego tyle? Planowałem więcej, prawdę mówiąc. Natomiast na sam koniec spotkała nas pełna, pewna niespodzianka, ale o tym zaraz powiem. Jak odbywało się strzelanie? Najpierw strzeliliśmy sobie próbną partię, takie tam zwykłe pięćdziesiąt jakiegoś tam Blazera, long rifle, tak żeby się rozgrzać, zobaczyć, czy mamy celownik w punkcie, czy, czy wszystko dobrze funkcjonuje. No a potem zaczęliśmy strzelać z tejże amunicji. Przy okazji chciałem ją właśnie zmierzyć labradarem. Niestety jest to dosyć trudne, dlatego że pociski dwadzieścia dwa radarami balistycznymi, szczególnie tak niewielkie, krótkie, mało ważące pociski jak z boczniaka, po prostu trudno się mierzy. Po pierwsze, huk strzału jest stosunkowo niewielki, więc urządzenie trzeba ustawić na, na wyzwalanie go Dopplerem, co już powoduje pewien spadek, powiedzmy, pewności. No po drugie, mały przekrój tych pocisków powoduje, że po prostu radar je trudno łapie. Udało się jednakże pięć sztuk zmierzyć. Te prędkości opiewają gdzieś tam od tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc osiemdziesiąt stóp na sekundę. Akurat miałem urządzenie ustawione na stopy. Tutaj w podpisie piszę Wam, ile to jest metrów na sekundę, natomiast zdecydowanie jest to amunicja poddźwiękowa i te wyniki, które uzyskałem, one były dosyć równe. Także akurat muszę powiedzieć, że mimo tego, że, że niektóre z tych pudełek wyglądają tak, jakby no, działała na nie wilgoć, na niektórych kryzach czy denkach łusek są takie utlenienia, nie wyglądają najlepiej. Ja celowo strzelałem z tych najgorszych. Chciałem te, te najładniejsze zostawić, że tak powiem, na później, więc patrzyliśmy, jak się zachowuje najgorszy wariant tej amunicji.
Reszta to tak nic nie było, nie? No. Ostatnio puszczałem, pamiętam jak trafiłem
Okazało się, że wszystkie odpaliły. Niestety na sam koniec zdarzyło nam się zacięcie, to znaczy łuska w trakcie strzału ekspandowała na tyle, że ekstraktor nie był w stanie jej, pazur ekstraktora nie był w stanie wyciągnąć jej z komory.
Denek jeden. Osiem było.
Próbowaliśmy różnymi tam narzędziami, które mieliśmy gdzieś pod ręką, okazało się to niemożliwe, więc niestety strzelanie trzeba było przerwać, zabrać karabinek do domu i na stole dopiero tą łuskę usunąć. Jakie są wnioski z tego wszystkiego? Taka amunicja, jeżeli była przechowywana w sposób prawidłowy, była sucha, nie widać na niej, żeby gdzieś tam na jakichś większych, większych powierzchniach skorodowała. No tutaj, tak jak mówię, tutaj najgorsze, co znalazłem, to są takie plamki tutaj gdzieś na, na tych dennych częściach.
Szkoda, że tej zwykłej nie to
Poza tym ona wygląda zupełnie nieźle. No to taka amunicja zupełnie nieźle strzela. Możecie sobie popatrzeć na te tarcze. Co prawda to jest tylko dwadzieścia pięć metrów, bo taka oś była akurat dostępna. Natomiast tak jak widzicie, jeżeli chodzi o powtarzalność, no co prawda to jest sprzęt, który powinien na dużo więcej takie naboje skupiać w, na podobnych, podobnych parametrach, ale jeżeli, jeżeli ja jestem w stanie w wewnętrznej dziesiątce na T S dwa tą amunicję skupić, no to mówiąc krótko oznacza to, że ona jest z grubsza powtarzalna, więc, więc nie mogę powiedzieć, żeby to była amunicja, która została wykonana źle, nieprawidłowo, z kiepskich materiałów. Wydaje się, że największym problemem jest właśnie wysychanie tego smarowidła, które tutaj się na niej znajduje, co powoduje po prostu trudności z umieszczeniem takiego naboju w komorze. Trzeba ją mocno zamkiem dobijać. Być może ta łuska ma odrobinę większą średnicę niż nominał, ale tego nawet nie chciało mi się mierzyć. W sumie możemy to sprawdzić. Może w podpisie wrzucę wam tu jakieś wyniki takiego pomiaru. Natomiast no, mowa końcowa jest taka, że szkoda, że w czasach dzisiejszych nasze krajowe zakłady broniowo-amunicyjno-materiałowo-wybuchowe nie produkują, tylko musimy strzelać amunicją, która jest robiona w Niemczech, czy, czy w Finlandii, czy, czy gdzieś tam, albo sprowadzana w ogóle ze Stanów. Tak jak sami widzicie, technologicznie nie jest to żaden problem. Jeżeli w siedemdziesiątym trzecim roku krajowe zakłady były w stanie produkować nabój, który, który osiąga takie wyniki i, i po pięćdziesięciu latach wciąż przy dobrym przechowywaniu jest zdatny do użytku, no to znaczy, że nie jest to technologia rakietowa i spokojnie taką amunicję moglibyśmy dzisiaj produkować. Z niewiadomych względów tego nie robimy, jak i oczywiście wielu innych rodzajów amunicji. Tak wiadomo, że robimy trochę jakieś tam dziewiątki, trochę trzysta ósemki, jakieś pięć pięćdziesiąt sześć i to właściwie wszystko. Szkoda. Szkoda, natomiast Blast from the Past, taki, taka lekka nostalgia czegoś, co się trzymało w ręku z górą trzydzieści lat temu, gdzieś tam na szkolnej strzelnicy, na której nie pamiętam już nawet, jakie wyniki uzyskiwałem, natomiast pamiętam zdecydowanie, że takie pudełka mieliśmy w ręku i taka amunicja do dziś lata. Także jeżeli ktoś z Was trafiłby na taki produkt gdzieś w sprzedaży, miałby okazję kupić jedno czy, czy więcej pudełek, to wydaje mi się, że można, natomiast raczej nie strzelałbym jej z pistoletu. Z racji wieku i możliwych kłopotów raczej z, z broni ryglowanej, czyli karabinki, ewentualnie karabiny po prostu takie obsługiwane manualnie.
No właśnie, one się nie chcą,
W pistoletach niekoniecznie. Tak wygląda, moi drodzy, amunicja dwadzieścia dwa L R, naboje bocznego zapłonu zwykłe, tak tu napisano, krajowej produkcji, której dziś już niestety nie ma.
jakby są za szerokie. Średnicę jakby miały, jakby spuchły.
To wszystko w tym odcinku. Cześć!